Witam Was serdecznie na moim kanale, kochani. Dzisiaj mamy szczególny dzień, jest Dzień Mamy, więc chciałam złożyć najserdeczniejsze życzenia wszystkim mamom. Życzę Wam wiele radości, uśmiechu na co dzień, pogody ducha, samych słonecznych dni i spełnienia marzeń. Kochani, jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Mam nadzieję, że ten dzień spędzicie bardzo miło, w miłej rodzinnej atmosferze. Kochani, teraz w weekend byliśmy na jarmarku we Wrocławiu. Gorąco Wam polecamy ten jarmark. Naprawdę jest co oglądać, jest co sobie kupić. Cały filmik z tego jarmarku pojawi się na kanale od Krzysia teraz w weekend. A ja jeszcze dzisiaj wieczorem wrzucę Wam filmik z Pepco, ponieważ byłam na przeglądzie i znalazłam naprawdę sporo nowości. Jeszcze raz życzę Wam miłego dnia i do usłyszenia jeszcze dzisiaj wieczorem.